Hejka! Dzisiaj chciałabym pokazać moją najnowszą lalkę Monster High, którą jest tam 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 Operetta w wersji Dance Class. Tak, to jest pudełko, wiem. E, dobra, najpierw chciałam wam pokazać pudełko. Jak widzicie, wygląda ono tak. Tu jest Operetta. No, napis i tu jest taki mały obrazek, może nie dobrze widać. E, tu jest taki opis w kilku językach. Tutaj no, gdzie to córka? Tu mi się trochę naderwało taśmy. Jest postać Operetty oraz pozostałe lalki z tej serii. Yeah. I tadam! Oto Operetta. Nie, taka ta się nie liczy. Dobra, zacznijmy. Pierwszą mam uwagę. Nie ma kokardki? Jest kokardka. Dziwne, nie? E, dobra, więc tak, kokardka jest y, fioletowa, taka, no, w taką fioletowo-białą e, kratkę. Może widzicie tutaj tak bardziej niebieski, no ale to jest fioletowy. Ma fioletową nutkę, czy cokolwiek to jest. Czerwone włosy. No takie no czerwono-czarne. Tu ma troszeczkę wylakierowane. Troszeczkę. E, makijaż ma taki fioletowy. E, usta ma pomalowane na mocno czerwony. Ma, tutaj ma to, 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 to takie słynne coś. Ten taki tatuaż i oczywiście na ręce też. Ma takie ubranko. Tutaj jest taki, no, no nie wiem jak to się nazywa, no taki po prostu strój. On jest na szyję wiązany. To jest taka czerwona wstążka. On jest czarny w takie białe kostki, które no te kropeczki, które wskazują tę ilość oczek, no te oczka właśnie są czerwone. Jej taka jakby spódniczka, chociaż tutaj to tak bardziej przenika właśnie. Jest ozdobiona czarną pajęczyną. No jest biała, tak. Oczywiście ma fioletową skórę. I jeszcze ma buty. Z taką tutaj kokardką jakby. Takie białe, na koturnie. I koturna wygląda jak klawisz od pianina. Aha, lalka nie posiada ani stojaka, ani tej mm, szczotki. To wzięłam od mojej innej lalki. Tak jeszcze wam mogę pokazać, jak ona wygląda z tyłu. Tak. I do tego była jej torebka. Tak ona wygląda. Chyba Rebeka ma podobną z tej serii. E, tutaj takie wzorki. Już ona się otwiera. Tylko momencik, bo z tabletem to tak zawsze jest trudno. O!
No. Tak otwiera się. I jest bardzo ładna. Aha, no i zapomniałam dodać, ma oczywiście Operetta swój pieprzyk. Yy. O. No i tak wygląda y, moja nowa lalka, y, którą jest Operetta w wersji Dance Class, czyli upiorne lekcje tańca. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał e, i że cieszycie się, że teraz będzie nowa postać, którą jest Operetta w moich filmikach. No i do zobaczenia. Pa, pa!